Witam w podcaście Zapytaj Adwokata, tworzonym w ramach akcji Adwokaci Rozjaśniają Prawo. Akcja Adwokaci Rozjaśniają Prawo jest coroczną akcją adwokatury skierowaną do młodzieży, czyli uczniów klas 7 i 8 szkół podstawowych oraz uczniów klas licealnych, a w ramach której adwokaci i aplikanci adwokaccy z całego kraju tłumaczą dzieciom w szkołach, tłumaczą młodzieży trudne zagadnienia prawne, z którymi być może mieli już okazję się spotkać. Tegorocznym tematem akcji jest prawo kontra hejt. Szkoła wolna od hejtu. I właśnie w ramach tej akcji, tegorocznego wydarzenia zaprosiliśmy do podcastów uczniów, aby porozmawiać z nimi o problemach, pozwolić im zadać pytania, które być może na zajęciach nie wybrzmiały, ale które pozwolą nam zrozumieć lepiej temat, jakim jest niewątpliwie hejt, jakim jest ochrona prawna związana z hejtem. I w związku z tym zaprosiliśmy dzisiaj do studia uczennicę klasy, której klasy powiedz właśnie? Dzień dobry.
Trzeciej. Dzień dobry.
Klasy trzeciej 19 Liceum Ogólnokształcącego w Gdańsku. Witam Cię serdecznie, jest z nami Zuzanna.
Dzień dobry.
Zuzanno, dziękuję za przyjęcie zaproszenia do dzisiejszego podcastu. Nie ukrywam, że jest to dla mnie wielka odwaga, że zgodziłaś się wystąpić wspólnie z nami, bo sam udział w podcaście myślę, że jest dość, dość takim trudnym czy stresującym wydarzeniem, ale jeszcze dodatkowo w podcaście o hejcie myślę, że to już jest naprawdę ogromna odwaga. Także tym bardziej się cieszę.
Dziękuję bardzo. Bardzo, również się bardzo cieszę.
Jak się czujesz?
Troszkę się stresuję, ale emocje są pozytywne.
Emocje są pozytywne. No to dobrze. Czasami ten stres jest nam troszkę potrzebny. Moi drodzy, w związku z tym, że to uczniowie mają zadawać pytania i my w ramach serii Zapytaj Adwokata na te pytania odpowiadamy, ja oddaję głos Zuzannie, tak aby głos młodzieży mógł wybrzmieć w ramach właśnie dzisiejszego podcastu i żeby wszyscy mogli usłyszeć te odpowiedzi, te pytania, jak również odpowiedzi, które nurtują młodzież.
Może zacznijmy od podstaw. Czym jest w ogóle hejt?
Hejt to jest takie zjawisko, które początkowo funkcjonowało w internecie, funkcjonowało w mediach społecznościowych. Jednakże wraz z rozwojem internetu, wraz z rozwojem właśnie tych mediów społecznościowych, hejt rozpanoszył się w środowisku, w naszej przestrzeni, już nie tylko tej internetowej, ale coraz bardziej tutaj wchodzi nam do realnego życia. Ja celowo nie używam tutaj słowa rozgościł się czy zadomowił, bo te słowa kojarzą nam się z czymś miłym, niosą pozytywny przekaz. Natomiast hejt taki nie jest. Hejt jest bowiem każdym negatywnym działaniem, które ma na celu upokorzenie kogoś, poniżenie go, zadanie mu bólu, skrytykowanie go, ale w taki sposób, że w zasadzie ta osoba nie ma o czym już z nami rozmawiać. Nie ma tutaj żadnego pola do polemiki. Mamy nawet w języku polskim aktualnie takie słowo jak zhejtować i Myślę, że nikogo nie dziwi, co ono znaczy, bo tak naprawdę hejt, czy zhejtować kogoś jest synonimem właśnie poniżenia, znieważenia kogoś, zadania mu przykrości, bólu. Pamiętajmy też o tym, że hejt może przybierać różne formy. Może być agresją słowną, może być agresją taką fizyczną, ale także hejt jest często taką cyberprzemocą. Także tutaj tych odmian hejtu mamy naprawdę sporo i trudno ten hejt tak naprawdę zamknąć czy zdefiniować jednym słowem, czy też powiedzieć o nim tak krótko, czym on jest, bo w miarę upływu lat i w miarę jak te media społecznościowe się nam rozwijają, zauważamy, że to, czym jest hejt i jak bardzo on eskaluje, jest coraz większe.
No ale w takim razie nie można już nikomu nic powiedzieć, nie można zwrócić uwagi, co z konstruktywną krytyką.
To, co odróżnia hejt od konstruktywnej krytyki, to przede wszystkim intencja osoby kierującej daną opinię, wypowiadającej dane słowa, czy też piszącej komentarz. Łatwo sobie to jakby wytłumaczyć, czy łatwo to wytłumaczyć na prostym przykładzie. Kończymy dzisiaj podcast, idzie on w świat, no i pojawiają się różne komentarze. Jeden z nich brzmi w ten sposób. Beznadziejnie tam wystąpiłaś, nic ciekawego nie powiedziałaś, dramat, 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 nie dało się tego oglądać ani słuchać. No taki komentarz jest hejtem, bo poza tym, że on nie daje nam nic, a w zasadzie tylko możemy przeczytać, że byłyśmy beznadziejne, nie mamy żadnej informacji zwrotnej. Co było beznadziejne, co nam się nie podobało, co można by było poprawić. Tu żadnej takiej informacji nie ma. Natomiast gdyby ten komentarz napisać trochę inaczej, czy gdyby te słowa sformułować inaczej, na przykład w ten sposób. Źle bardzo wystąpiłyście, bo była słaba dykcja, temat był bardzo rozwlekły, brakowało merytorycznych przykładów. Myślę, że warto byłoby nad tym popracować w przyszłości. No właśnie taki komentarz daje nam tutaj pole do pracy, daje nam pole do dyskusji, daje nam możliwość jakby odniesienia się do tego, jakieś wskazówki, co można było zrobić lepiej, co można było poprawić. I chociaż jest to niewątpliwie niemiłe usłyszeć o sobie, że jednak no nie wypadło to tak super, jak chciałyśmy, no bo przecież wiadomo, człowiek spodziewał się komentarza w stylu była petarda, było super, w ogóle rewelacja, świat podcastów stoi przed wami otworem, to jednak tutaj pamiętajmy o tym, że ta informacja nawet niemiła daje nam jakieś pole do dyskusji, daje nam właśnie cenne wskazówki i nie jest w tym momencie hejtem, ale jest właśnie tą dozwoloną krytyką, która jest często bardzo potrzebna, by też móc się rozwijać, by poprawiać, czy by poprawiać swoje błędy.
Jak widać, hejt to nie tylko niewinne słowa, więc co z odpowiedzialnością, bo samo słowo hejt nie pojawia się w kodeksie karnym.
Często słyszę takie stwierdzenie, że hejt nie istnieje w polskich przepisach prawa, a zatem, skoro nie został tam zdefiniowany, odpowiedzialności nie ma. Tymczasem pamiętajmy o tym, że jest szereg przestępstw czy przepisów pozwalających nam ścigać sprawców hejtu, mimo że wprost z definicji w tych przepisach nie wynika, że jest to odpowiedzialność za hejt. Ja już pominę odpowiedzialność na gruncie prawa cywilnego, bo przecież dobra osobiste, takie jak prawo do dobrego imienia czy wizerunku, podlegają też ochronie prawnej, stanowi o tym artykuł 23 i 24 Kodeksu Cywilnego, to mamy też szereg czynów zabronionych, czy też pewne formy hejtu wyczerpują właśnie te czyny zabronione określone w kodeksie karnym. I tu na przykład warto przywołać taki przepis jak czy przestępstwo jak zniewaga, jak zniesławienie, jak mowa nienawiści, jak stalking, groźby karalne. Kodeks karny zawiera sporo właśnie czynów zabronionych, które rodzą odpowiedzialność za te z pozoru niewinne słowa i sprawiają, że można odpowiadać przed sądem.
A czy mogłaby Pani trochę przybliżyć mi, bardziej powiedzieć, co te wymienione przestępstwa mają wspólnego z hejtem?
Na przykład, gdy piszemy w internecie komentarz o kimś taki nieprawdziwy, narażający go na jakąś utratę czci, zaufania zawodowego, mówimy o przestępstwie zniesławienia. Gdy na przykład pod zdjęciem na Facebooku szkolnym napiszemy słowa, że ta nauczycielka bierze łapówki za dobre oceny, a nie jest to prawda i nie mamy na to dowodów, no właśnie dochodzi do zniesławienia. Gdy kolejno, na przykład inne przestępstwo, gdy piszemy o kimś ty idioto, ty debilu, dodajemy jeszcze jakieś inne epitety i wprost wskazujemy na tą konkretną osobę, mamy do czynienia z przestępstwem zniewagi. Takie klasyczne Franek, jesteś kretynem, na przykład i tu zamknij się, które funkcjonuje przecież na grupach klasowych. To jest właśnie zniewaga. Kolejnym takim przykładem jest szerzenie mowy nienawiści. Myślę, że każdy z nas widział chociaż raz w internecie wpis o treści ci tacy i tacy i tutaj odnosimy się do grupy na przykład narodowościowej, etnicznej, do orientacji seksualnej, to nieroby, złodzieje, won z naszego kraju. Tak? To jest typowy przykład mowy nienawiści. Takich wpisów przecież w internecie czy pod artykułami różnymi jest bardzo, bardzo dużo. Z kolei gdybyśmy napisali, że na przykład ten oto sklepikarz jest złodziejem, zróbmy z nim porządek, wszyscy jutro o 18 spotykamy się pod jego sklepem i wreszcie zakończymy tą sprawę, to tutaj mówimy o nawoływaniu do popełnienia przestępstwa. Tak? I też w tym momencie, już pomijając, że szerzymy taką nienawiść wobec tego człowieka, bo wskazujemy, że jest złodziejem, to jeszcze i pomawiamy go też, prawda, bo mówimy nieprawdziwe informacje, no to jeszcze dopuszczamy się tutaj czynu, który nawołuje właśnie do tego, by inni popełnili przestępstwo, bo zakładam w tym przypadku, że osoba, która do tego namawia, no właśnie namawia do tego, żeby komuś zrobić krzywdę. Mamy artykuł 190 kodeksu karnego, groźby karalne. I to są wszystkie te sytuacje, gdy piszemy komuś na przykład wiadomość o treści. Jeżeli jeszcze raz znajdę cię pod blokiem, to przyjdę pod twój dom i cię zabiję. Zakładam tu oczywiście, że ta groźba, ta informacja wywołuje w nas obawę, bo każdy realnie funkcjonujący człowiek boi się takich słów, że ktoś przyjdzie do nas i nas zabije. Kolejnym przykładem jest na przykład przestępstwo stalkingu, tak naprawdę wprowadzone właśnie na kanwie rozwoju mediów społecznościowych i takie mające na celu ochronę też tożsamości człowieka. Tutaj tych przykładów można by było mnożyć, ale myślę też, że warto podkreślić, jak bardzo ta granica i ta tolerancja też na słowa tutaj na przestrzeni lat i wraz właśnie z tym, jak hejt eskaluje, też się przesunęła. Ja ostatnio podczas zajęć usłyszałam na przykład wśród dzieci, tłumacząc im właśnie, na czym polega przestępstwo zniewagi, takie słowa, że ale pani adwokat, przecież my do siebie tak mówimy, ty debilu, i to nie jest nic złego, my tak nie uważamy. Tymczasem myślę, że dla osób z pokolenia naszych dziadków czy rodziców takie słowa, takie stwierdzenie no byłoby po prostu obraźliwe. Także tutaj też warto zwrócić uwagę na to, że i nie pozwalać też na to, by te granice były przekraczane, by to, że inni do siebie tak mówią, byśmy na to pozwalali, żeby do nas też tak mówiono.
A czy są sytuacje, kiedy ten hejt słowny przeradza się jakoś w przemoc fizyczną?
Tak jak wspomniałam na początku, hejt to nie tylko agresja słowna czy tak zwana cyberprzemoc, to również agresja fizyczna. Mamy artykuł 217 Kodeksu Karnego traktujący o nietykalności cielesnej człowieka i bardzo często niestety dochodzi do takich sytuacji, gdzie ta agresja ze strony hejtera początkowo przybiera formę takiej agresji słownej, a potem przeradza się właśnie w tą agresję fizyczną. Dochodzi do uderzenia kogoś, oplucia. I tutaj właśnie wtedy mówimy o tym hejcie takim już, który jest atakiem fizycznym.
Dobrze, a co grozi za popełnienie tych wszystkich przestępstw? Jak radzić sobie z hejtem i czy hejtera da się namierzyć?
O tych wszystkich zagadnieniach porozmawiamy już w kolejnym odcinku podcastu Zapytaj Adwokata, do obejrzenia którego serdecznie zapraszam w imieniu swoim, jak i kolegów i koleżanek. Natomiast warto przy tym pytaniu odpowiedzieć, czy powiedzieć chociaż krótko tyle, że nawet kiedy mamy na celu dozwoloną krytykę, albo kiedy nie wiemy, czy grozi to odpowiedzialność, czy nie, to warto jednak pamiętać o odpowiedzialności za słowa, bo to my tworzymy przestrzeń, w której funkcjonujemy, to my tworzymy atmosferę, w której żyjemy i to my mamy realny wpływ na to, w jakiej przestrzeni później będziemy funkcjonować, jakim językiem będziemy do siebie mówić.
Bardzo dziękuję za przybliżenie tych informacji odnośnie hejtu i też konsekwencji, jakie nas spotykają. Dziękuję za zaproszenie i dziękuję za rozmowę.
Ja dziękuję, że przyjęłaś to zaproszenie. Było mi niezwykle miło gościć Cię w naszym podcaście i mam nadzieję, że będziesz teraz rozjaśniać prawo koleżankom i kolegom w swojej szkole. Dziękuję bardzo. To już wszystko w dzisiejszym odcinku podcastu Zapytaj Adwokata. Zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału, jak i śledzenia mediów społecznościowych Adwokatury i dziękuję bardzo za uwagę.